Ale ja myślę, że tutaj pani poseł podjęła bardzo konkretne rzeczy, więc ja bym powiedział tak. Oczywiście ja nie wiem, jak Tomasz Terlikowski, ja oczywiście jestem przeciwny zakazowi rozwodów. Ludzie mają prawo się rozwodzić, ale ja mogę powiedzieć, mi się to nie podoba. I ja mam prawo wyrażać swoje...
Zakazu, tylko jednej.
Słucham?
Tylko jednej stronie zakazu, czy obu stronom zakazu?
Tak, dlaczego obu? Dlaczego? Nie widzę tutaj...
Pan redaktor Terlikowski powiedział, że sam by się z żoną nie rozszedł. Pytam, czy kobieta by miała prawo z nim się rozwieść.
Ale on wychodzi z założenia, że ani on nie ma tego prawa, ani żona nie ma tego prawa. Ja absolutnie równo traktuję tutaj dwie strony małżeństwa, więc tutaj próba wekslowania go na męski szowinizm raczej niespecjalnie, prawda?
Ja Pan redaktor dobrze wie, że kiedyś tak było, że to kobiety nie miały tych praw, prawda?
No dobrze, ale my mówimy w tej chwili o naszych poglądach, a nie o tym...
Także w kodeksie Napoleona.
Kiedyś nie żyłem, przepraszam.
Ale poza tym chciałem powiedzieć, chciałbym pani odpowiedzieć, że nie do końca tak, nie do końca tak, bo właśnie w naszej kulturze nie było, to nie było tak, że mężczyzna miał taką łatwość rozwodu. Presja społeczna powodowała, że ten rozwód był dużo rzadszym zjawiskiem. I dochodzimy do tego, o czym pani mówiła właśnie o homoseksualistach. Otóż dla mnie to jest rzeczywiście tak samo godny, ma mieć te same prawo, tylko że w pewnym momencie zaczyna się znowu pojawiać paradoks. Kiedy homoseksualiści walczyli o to, żeby nie byli penalizowani, bo jeszcze na zachodzie Europy, akurat nie w Polsce, jeszcze pod koniec lat 60. w Anglii była penalizowana i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Ja tu się w pełni zgadzam, że to było barbarzyństwo z nimi, natomiast oni apelowali, mówili, jesteśmy tacy sami, jak wy wszyscy, tylko po prostu inaczej organizujemy swoje prywatne życie seksualne. Okej, ja na to absolutnie przystaję. Natomiast kiedy okazuje się, że to ich życie seksualne ma być wyznacznikiem, determinacją tego, że takim determinantą tego, że oni domagają się szczególnych praw jako zbiorowość, to ja absolutnie protestuję. To ja absolutnie protestuję przeciwko temu. I pani, jednym z takich przykładów właśnie jest dyskusja o rodzinie. Otóż małżeństwo to nie jest prawo, to jest bardzo szczególny związek, który społeczeństwo wyposaża w pewne przywileje, dlatego, że ten związek u podstawy ma na celu, tak to jest społecznie, wychowanie dzieci i opiekę nad dziećmi. Otóż kiedy rozsadza się ten związek, mówiąc, że homoseksualiści tak samo mogą, na tej samej zasadzie mogą łączyć się w związki małżeńskie, to musi prowadzić do konsekwencji takiej, że muszą mieć takie same prawa, albo muszą mieć prawo do adopcji. Ja fundamentalnie protestuję, ponieważ to jest eksperyment właśnie na dzieciach, na tych najbardziej bezbronnych członkach społecznych. A więc jak widzimy tu wyraźnie, i tu niby dyskutujemy o wolności, pani powiedziałaby, tu chodzi o wolność, ja mówię, też chodzi o wolność. Chodzi również o naszą wolność jako wspólnoty.
A ponieważ jeszcze, i to jest istotny element, że w tych koncepcjach liberalnych niknie wspólnotowość bytowania. Oczywiście można powiedzieć, że wspólnotowość to ma różne ekscesy, byliśmy świadkami różnych ekscesów, prawda. Wszystkie ludzkie instytucje są narażone na ekscesy, na szaleństwa i tak dalej, na przesadę. Natomiast to nie znaczy, żeby je eliminować. Człowiek jeżeli my wyeliminujemy ten wymiar wspólnotowy, no to w ogóle to wtedy właśnie się pojawia ten człowiek Bóg, człowiek zwierzę, może raczej to drugie.
Proponuję spróbować odpowiedzieć na pytanie w oparciu o to, co usłyszeliśmy przed chwilą. W takim razie w oparciu o jakie fakty państwo powinno określać normy, zasady postępowania, które mają obowiązywać wszystkich, pod groźbą sankcji karnych określonych, czy normy określone po prostu w Konstytucji. W oparciu o jakie fakty, co ma wyznaczać?
To zależy, jakie prawo. Są różne prawa i w związku z tym w oparciu o różne fakty trzeba je te prawa stanowić, ale ja nie mogę się nie odnieść do tego, co pani poseł mówiła. Pani poseł ma taką dziwną tendencję, żeby przypisywać innym nie ich poglądy. Otóż ja wcale nie uważam, że jestem w ogóle lepszy od jakichś homoseksualistów. Ja powiem pani więcej, ja znam wielu homoseksualistów, którzy są w bardzo wielu kwestiach tysiąc razy lepsi ode mnie. Są tak samo godni, są wyżsi, niżsi, ładniejsi, brzydsi, mądrzejsi. Oczywiście. Natomiast to wszystko nie oznacza, i są równi wobec prawa, to wszystko nie oznacza, że to wszystko nie oznacza, że mają mieć te same prawa, które ma małżeństwo, które małżeństwu przysługują ze względu na pewne zobowiązania, które małżeństwo podejmuje, a których homoseksualiści, choćby stanęli na uszach i klaskali stopami, nie podejmą. Celem małżeństwa we wszystkich kulturach, małżeństwo się prawnie zmienia, bardzo jest różnorodne, w różnych kulturach jest różne. Prawo się może być poligamia, może być monogamia, to się zmieniało. Nie było też tak, że małżeństwo było licencją na seks w wielu kulturach. W wielu kulturach można było mieć seks, nie, no może nie w wielu, były takie kultury, w których można było mieć seks poza małżeństwem. Rzeczywiście łatwiej było, jeśli się było mężczyzną, albo jeśli się było kobietą i urodziło się pierwsze dziecko, bo już był dziedzic. Natomiast wszędzie małżeństwo było licencją na posiadanie potomstwa. Państwo przyznaje małżeństwu pewne uprawnienia, ponieważ małżonkowie nie tylko wychowają, ale również poczną, urodzą i wychowają dzieci. I w związku z tym mają związane z tym przywileje, które mają wzmacniać małżeństwo, które jest podstawą społeczeństwa. Homoseksualiści, myślę, że pani poseł się ze mną zgodzi, bo rzeczywistość istnieje, jak ustaliliśmy na początku. Sparowani homoseksualiści, podkreślam, Sparowani, to znaczy w parze, nie są w stanie począć dziecka. Nie ma takiej możliwości.
Jest pan optymistą. Chcę panu powiedzieć, że absolutnie spokojnie.
A są w stanie, no jestem optymistą, tak, są w stanie.
Proszę, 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 jak pan...
Nie, nie są w stanie, przepraszam.
Czy pan skończył wypowiedź?
Przepraszam, ale muszę odpowiedzieć, po prostu no, jest pan, czy się pan...
Ale będę mógł jeszcze wrócić do...
Tak, może niech pan dokończy wypowiedź, po czym otrzyma głos pani poseł.
Ja chcę tylko powiedzieć, że wydaje mi się, że pan...
Czy będzie taka możliwość, żebym ja też coś powiedział?
Ależ oczywiście.
Że wydaje mi się, że pan po prostu nie docenia rzeczywistości. Ja absolutnie spokojnie, nie tylko wiem, ale wyobrażam sobie, że bez stawania na, jak pan powiedział, na uszach czy tam klapania stopami, wyobrażam sobie dwie kobiety, dwie lesbijki, które w dodatku równolegle mogą zajść w ciążę, absolutnie naturalnymi metodami. Nawet jak in vitro będzie zabronione, będą obie mogły mieć dzieci i razem je urodzić. Więc jak pan się czuje...
Ale rozumiem, że nie ze sobą.
Nie, no ale to pan tego nie wie, że to tak nie można, kobieta z kobietą, mężczyzna z mężczyzną, więc dwie kobiety będą mogły mieć dzieci i mieć rodzinę.
Nie ze sobą. No ja właśnie o tym... Same ze sobą?
No to niech pan sobie na to odpowie wieczorem.
Nie, ale no proszę o odpowiedzenie na pytanie, czy one same ze sobą będą miały dziecko?
Nie proszę pana, ale w Polsce,
A, czyli jednak wrócę do tego, mężczyzna i kobieta są jednak potrzebni w małżeństwie.
nie. Ale to być może pan redaktor nie wie. Otóż w Polsce jest bardzo wiele osób homoseksualnych, które mają swoje naturalne dzieci. I może to jest
Ale rozumiem, że te osoby homoseksualne miały partnerów heteroseksualnych, które te dzieci zrobiły.
tak i żyją w tej chwili,
Więc wracamy do sytuacji.
ale są dzieci czy nie ma?
Para homoseksualna nie może mieć dzieci, jeżeli jest sparowana.
Ale są dzieci czy nie ma? Ze sobą nie może mieć dzieci, ale dzieci mieć może. I proszę, żeby się pan nie czuł taki bezpieczny, bo powinien się pan czuć bezradny.
Ale para nadal nie może.
Ja bardzo proszę, żeby wszelkie pytania zostawić na postdebacie.
Ja, pani wybaczy, ja absolutnie nie jestem bezradny, ponieważ ja mam dzieci i bardzo sobie cenię te dzieci. Natomiast krótko, nadal pani nie powiedziała, że one same ze sobą mogą mieć dzieci. Potrzebny jest jednak w tej kwestii partner heteroseksualny i tyle. I małżeństwo to jest dwoje ludzi, którzy mogą mieć dzieci ze sobą, a nie z kolegą, nie z koleżanką, nie z sąsiadką, nie z wujkiem i nie z dziadkiem. I na tym polega małżeństwo we wszystkich kulturach. Ze sobą, nie z koleżanką.
Tylko do tej pory było tak w Polsce, że dzieci poza małżeństwie się zdarzały i o tym pan doskonale wie, i były te dzieci, które były uznawane lub nie były uznawane, więc przepraszam bardzo, o czym pan mówi? Czym te dzieci są gorsze? Dlatego, że były
Ja bym proponował, żeby pani nie pozwalała monopolizować naszej dwójce dyskusji.
tak zwanego nieprawego... Panowie, macie silniejszy głos, na pewno mnie przekrzyczycie. Ja tylko pokazuję panu Terlikowskiemu, że jest problem i niech nie zamyka oczu.
A ja nie zamykam oczu, ale prosiłbym nie przypisywanie mi tezy, że ktoś jest gorszy, a ktoś jest lepszy.
Dziękuję serdecznie.
To pani ma nieustające tendencję, no jak ktoś jest gorszy, ktoś jest lepszy. Nie, dzieci są takie same.
A były inaczej traktowane.
Absolutnie.
Oparty.
Jest tu.
Były inaczej traktowane, ale pani znowu spróbuje mi wmówić, że ja żyję 200 lat temu. Otóż ja żyję w tej chwili i podkreślam jeszcze raz, małżeństwo to jest związek kobiety i mężczyzny, który ma dzieci ze sobą.